Cześć, z tej strony Filipchemik1, witam na moim kanale. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o wodzie. Podam najważniejsze rzeczy, jakie dotyczą wody. W życiu codziennym mamy do czynienia z różnymi obiektami. Obiekty te, czyli rzeczy, przedmioty, substancje, ciała fizyczne, narządy, rośliny, zwierzęta, inni ludzie i wielu innych. Na przykład wstajemy z łóżka, jemy jogurt, myjemy ręce mydłem i wodą, wkładamy buty, idziemy na przystanek, produkujemy samochody, słodzimy herbatę, solimy pomidora, obieramy ziemniaki, zażywamy leki itp. Z tego wszystkiego najważniejsze jest oddychanie i odżywianie się. A od jedzenia ważniejsza jest woda i o wodzie właśnie będziemy dzisiaj sobie mówić. Gdy pijemy wodę, która stanowi około 60% ciała dorosłego człowieka, może nie zastanawiamy się nad tym, jak jest dla nas ważna. No przynajmniej u nas, w naszym klimacie. Ale w krajach afrykańskich w dużo większy sposób się tą wodę szanuje, bo tam jest jej znacznie mniej i dlatego jest taka ważna. Poza tym ma bardzo ciekawe właściwości, o czym była już mowa na pewno na lekcjach biologii. W chemii też jest bardzo ważna, bo jest bardzo dobrym rozpuszczalnikiem i w chemii ma bardzo duże znaczenie. W innym filmie będziemy jeszcze kontynuować podstawy chemii i mówić o pierwiastkach i związkach, czyli substancjach prostych i złożonych. Substancja, która jest pierwiastkiem, składa się z takich samych atomów, natomiast związek składa się z cząsteczek, które w swojej budowie mają różne atomy. Woda jest związkiem chemicznym, czyli substancją złożoną. Gdy nauka nie stała wysoko, woda uznawana była za substancję prostą. Jednak później zbadano, że jej cząsteczka składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu i nazywa się inaczej tlenek wodoru albo według najnowszej nomenklatury monotlenek diwodoru. Woda ma ciekawe właściwości, o czym na pewno była mowa na lekcji biologii oraz fizyki. Woda jest niezbędną substancją do zachodzenia reakcji biochemicznych w organizmach żywych. Inną bardzo ważną właściwością wody jest to, że długo się nagrzewa oraz dłużej utrzymuje swoją temperaturę i dzięki temu mogą w niej funkcjonować ryby. Mam oczywiście na myśli zimę, dlatego że pod lodem woda zawiera odpowiednią temperaturę, żeby te ryby mogły żyć.
Woda, jako tlenek wodoru, zachowuje się inaczej niż inne tlenki, np. tlenek rtęci HgO, który pod wpływem temperatury rozkłada się na rtęć metaliczną i tlen. Woda podgrzana np. do temperatury 100 stopni Celsjusza wrze, to znaczy zamienia się w parę wodną, która jest tylko inną fazą wody, a nie innym związkiem chemicznym. Aby wodę rozłożyć na wodór i tlen, potrzebujemy nadzwyczajnych warunków, chyba że użyjemy elektrolizy, za pomocą czego woda rozłoży się na pierwiastki wodór i tlen, które charakteryzują się innymi właściwościami niż para wodna. Zawartość wody w organizmach żywych jest bardzo różna. Zawartość wody w organizmie człowieka to około ponad 60%, a u niemowląt to około ponad 75%. U jamochłonów natomiast zawartość wody jest znacznie wyższa, może być to nawet 97% zawartości ciała, jak to jest na przykład u chełbi modrej zwanej meduzą. Żyje ona w Bałtyku. Często jest wyrzucana na brzeg. Należy uważać, aby nie stanąć na chełbię modrą wyrzucaną na brzeg gołymi stopami, ponieważ można się poparzyć, bo zawiera parzydełka. W Bałtyku zimą woda nie zamarza i dlatego Morze Bałtyckie oraz inne morza zimą są ostoją dla ptaków. Rzeki i jeziora są środowiskiem życia nie tylko dla ryb, raków, owadów i ich larw, ale także są miejscem przebywania np. ptaków wodnych, np. kaczek krzyżówek. Woda jest doskonałym rozpuszczalnikiem wielu substancji. Jedne z nich są w wodzie dobrze rozpuszczalne, inne słabiej. Na przykład alkohol etylowy zwany spirytusem miesza się z wodą w każdym stosunku. Spirytus to związek organiczny, ale woda jest także doskonałym rozpuszczalnikiem dla wielu substancji nieorganicznych. Na przykład sól kuchenna, czyli chlorek sodu NaCl, dobrze rozpuszcza się w wodzie, ale nie w każdym stosunku. Inne sole nieorganiczne też dobrze rozpuszczają się w wodzie. Nie wszystkie, ale wiele się rozpuszcza. Na przykład jodek potasu, też koloru białego, podobnie jak sól kuchenna, też rozpuszcza się w wodzie. Inna sól, uwodniony siarczan miedzi, jest koloru niebieskiego i też dobrze rozpuszcza się w wodzie, ale słabiej niż sól kuchenna.
Aby dowiedzieć się, które sole nieorganiczne są rozpuszczalne w wodzie, a które nie, należy zajrzeć do tabeli rozpuszczalności soli, bo istnieje wiele soli rozpuszczalnych lub nie. Jeśli chodzi o chemię organiczną, to istnieje wiele substancji zarówno rozpuszczalnych w wodzie lub nierozpuszczalnych. Woda jest rozpuszczalnikiem nieorganicznym, ale istnieje bardzo wiele rozpuszczalników organicznych, które mogą rozpuścić substancje, których woda na pewno nie rozpuści. A teraz wejdziemy trochę w temat biologii, a dokładniej ichtiologii, czyli nauki o rybach. Na filmie gromadzą się karpie w stawie hodowlanym, w miejscu, gdzie wpływa chłodniejsza woda niż w stawie. Ryby potrzebują tlenu rozpuszczonego w wodzie, ponieważ ryby, czyli na przykład karpie, nie oddychają tlenem atmosferycznym, a im wyższa temperatura wody, tym rozpuszczalność gazów w wodzie jest mniejsza, czyli tlenu w wodzie jest wtedy mniej. A teraz zmieniamy klimat i na zdjęciu zima w pełni, śnieg zalegający w lesie. W temperaturze około 0 stopni Celsjusza występują opady śniegu, czyli zamarzającej wody. W ostatnich latach tych opadów jest za mało, a później skutkuje to niskim poziomem wód gruntowych, a potem jeszcze susza plus robi swoje. To jest spowodowane zanieczyszczeniem środowiska. Była zima i przechodzimy do wiosny. Kwiatki pięknie kwitną, w pełni wiosna. A my porozmawiamy sobie o fotosyntezie, bo to u roślin zielonych zachodzi ten proces. No chyba że weźmiemy jeszcze pod uwagę euglenę zieloną, która jest i rośliną, i zwierzęciem. Fotosynteza to proces, w którym też niezbędna jest woda. Fotosynteza to proces wytwarzania związków organicznych z materii nieorganicznej. Jest to jedna z najważniejszych przemian biochemicznych na Ziemi. Proces ten utrzymuje wysoki poziom tlenu w atmosferze. Fotosynteza zachodzi w dwóch etapach. W fazie jasnej i w fazie ciemnej. W fazie jasnej światło jest absorbowane, a jego energia jest zamieniana na energię wiązań chemicznych, a produktem ubocznym jest tlen. Faza ciemna. Energia wiązań chemicznych związków powstałych w fazie świetlnej jest wykorzystywana do syntezy związków organicznych. Obie te fazy zachodzą jednocześnie. Mówiąc ogólnie, przy pomocy energii słonecznej z CO2 i H2O powstaje cukier, a produktem ubocznym jest tlen.
I tak dochodzimy do końca filmu. Można by też dodać, że woda jest nie tylko potrzebna do życia, ale oprócz tego dla wielu gałęzi przemysłu, że spadająca woda służy do produkcji energii elektrycznej. Jednak nasz film trwałby zbyt długo. W filmie wkroczyliśmy nie tylko w dział chemii, ale także biologii i jej działy. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!